Cześć was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i w dzisiejszym odcinku będzie paczka z ikoną oraz paczka niespodzianka. Także króciutko dzisiaj na wstępie, ale wy oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, pochwalić się, czy coś trafiliście z tej ikony, bo tylko w sumie w jednym filmiku widziałem, że Dev trafił tego Gullita i tak to te raczej nie oddają te paczki, ale może dzisiaj. Parę dni nie grałem, więc to jest dobra okazja, żeby gra oddała. Więc zapraszam do oglądania. Najpierw otworzymy sobie y, dwie paczuszki z y, piłkarzami osiemdziesiąt cztery plus, trzy razy osiemdziesiąt cztery i zobaczmy. Niemcy, Śpo, Bayern, Musiala. Musiala to by był w sumie nie... U, kobitka. Wow. trzy razy osiemdziesiąt cztery trafiamy trzy razy osiemdziesiąt cztery. Wow. Mam nadzieję, że to nie jest prognostyk do mojej ikony. Oby nie. Może się nagranie nie włączyło, bo coś, no nie, wszystko jest. Zobaczmy, druga paczka. No oddaj coś, cokolwiek. Jest karta specjalna, jest karta specjalna. Szwajcaria, Śpo. Nie wiem, kto to nawet jest, nie mam pojęcia. Ostatnio nie gram za dużo. E, Shaqiri. osiemdziesiąt pięć. Karta nic nie warta, ale jednak Shaqiri. Przewrotka, ale jaka to słaba paka. Ła. Ale pięć na cztery ma. Jest karta specjalna? Jest. Więc nie jest tak źle. Dobrze też nie, ale nie jest źle. No to co? Otwieram i widzimy się zaraz w szukaniu. I już jesteśmy w szukaniu. Nie ma karty, która, którą mam, więc to wróży dobrze. Zacznijmy sobie od, od reprezentacji, której marzy każdy. Zobaczmy, czy to będzie Brazylia? Tak na zastart? Oczywiście, że nie. Nie mamy tu nikogo. To miałby nas ucieszyć, więc tak naprawdę może Portugalia Eusebio też by była fajna karta? Nie, czyli kończą nam się te opcje. Ciekawą opcją Lothar Matthäus. To by była dobra opcja. Kurde, już myślałem, że trafiliśmy Müllera, ale on jest na dziesięć meczy. Holandia, Johan Cruyff.
Cześć!
Uh. Yeah. Uh. Uh.